Proszę? Traktor jeździ w środku. Co traktor jeździ? Straż miejską weź tam jeszcze. Czekaj, policję masz, weź ich z łapki, już podjadą.
5, 4, 3, 2, 1 i ruszyły. 11. Bieg Opolski, bieg główny na dystansie 10 km rozpoczęty. W dobrych nastrojach przypominam wszystkim o oddaniu chipów po biegu. Chipy oddajemy. Każdy biegnie, każdy ma dzisiaj swoje plany. Część tylko treningowo, niektórzy po rekordy. Dzisiaj biegniemy nową trasą, więc każdy będzie miał swój rekord, bo będzie to rekord trasy. Przypomnę, 480 zawodników.
Taśma nie jest istotna. Na skrzyżowaniach to jest taki gościu, który wskazuje, taśma jest taśmą. No i tak po to motocykl zabiegnie przed pierwszym. To jest
Ale jeszcze 6 kilometrów!
Jeszcze trzy taśmy będą i damy radę.
Mogę.